Dzień dobry, nazywam się Ewa Marcinkowska i z wielką przyjemnością witam Państwa na naszym kanale Wici. Jeżeli to, co prezentujemy, przedstawia dla Państwa wartość, bardzo proszę o subskrypcję, komentarze i łapki. Proszę również o rozpowszechnianie tego wideo między znajomymi i na mediach społecznościowych, tam gdzie można, tak aby jak najwięcej osób mogło zobaczyć ten materiał. Zapraszam również na naszą stronę wicipolskie.pl, gdzie mogą Państwo zobaczyć nasze nagrania, wideo, jak i również wiele innych ciekawych artykułów. Dziękuję. Wysiłki komunistycznych Chin zmierzające do wpływania na politykę USA dostają duży bodziec od strony naszego wspólnego znajomego Billa Gatesa. Miliarder, filantrop, eugenik wielokrotnie już doradzał różnym grupom w ramach Zjednoczonego Frontu Komunistycznej Partii Chin, bo jak inaczej to można określić, podejmowanie określonych działań czy przyjmowanie konkretnych stanowisk wspierających politykę Pekinu. Ponadto Gates zasiada w komitecie sterującym Fundacji Wymiany Chiny-USA, która w skrócie się nazywa CUSEF. Fundację tą założył najwyższej rangi przewodniczący jednostki nadzorującej Zjednoczonego Frontu Komunistycznej Partii Chin. Uważa się, że Zjednoczony Front Partii Chińskiej jest jedną z najważniejszych opcji propagandowych w Chinach. Raport z kolei amerykańsko-chińskiej Komisji do Spraw Bezpieczeństwa i Przeglądu Gospodarczego mówi, że wkład Gatesa ma na celu zneutralizowanie źródeł potencjalnego sprzeciwu wobec polityki i autorytetu rządzącej partii Komunistycznej Partii Chin. W praktyce to jest tak, że ten Zjednoczony Front przy pomocy Gatesa działa na rzecz skutecznego rozpowszechniania pozytywnych wiadomości na temat oczywiście Chin, na temat rządu Chin, w mediach głównego nurtu, wpływając również na kluczowe osobistości czy na liderów kształtujących opinię publiczną.
Niemniej jednak takie działanie Billa Gatesa jest zgodne z ustawą z 1938 roku o rejestracji agentów zagranicznych i zgodnie z dokumentacją Departamentu Sprawiedliwości, jest zgodny z tą dokumentacją Departamentu Sprawiedliwości, ale aby nie było nieporozumień, ustawa ta wymaga rejestracji i ujawniania informacji przez agenta, który bezpośrednio lub za pośrednictwem innej osoby w Stanach Zjednoczonych prowadzi działalność polityczną w imieniu zagranicznego mocodawcy. Gates jako członek komitetu sterującego Fundacji Amerykańsko-Chińskiej CUSEF udzielał cennych porad i komentarzy, na przykład dla raportu z roku 2013 zatytułowanego Stosunki gospodarcze między USA i Chinami w ciągu następnych 10 lat, idące w kierunku głębszego zaangażowania i wzajemnych korzyści. Tak to mniej więcej brzmiało ten tytuł tego raportu. Jednym słowem, dokument ma charakter czysto prochiński. Jako współautorów tego raportu wymieniono także inne nazwiska znanych globalistów, takich jak burmistrz Chicago Richard Daley czy Henry Kissinger, delikatnie mówiąc Richelieu XX wieku, czy John Podesta, znany pedofil. Pamiętają Państwo tą sprawę Pizzagate, a tak krótko o tej sprawie. Jak się okazuje, maile od Johna Podesty, który wówczas był kierownikiem kampanii Hillary Clinton, zawierały zagadkowe wiadomości, które łączyły kilka amerykańskich restauracji i przedstawicieli Partii Demokracyjnej z siecią handlu ludźmi i wykorzystywania seksualnego dzieci. Rozmawiali oni w tych mailach o pizzy, o lodach, o hot dogach, o innych rzeczach. A dodatkowo tak jedna z pizzerii, która się nazywała Comet Ping Pong w Waszyngtonie, miała być taką przykrywką dla tego kręgu wysoko postawionych ludzi molestujących dzieci. Jak widać, proszę Państwa, w pewnych kręgach pedofilia i robienie krzywdy dzieciom to jest na porządku dziennym, tak jak dla nas na przykład śniadanie. No ale dobrze. Ten 400-stronicowy raport z 2013 roku, jak jest autorstwa amerykańskich liderów akademickich i biznesowych, a także ich odpowiedników powiązanych z Komunistyczną Partią Chin, i wzywa do jeszcze większej współpracy między biznesem w dziedzinie nauki i technologii.
Oczywiście wzywa również do złagodzenia amerykańskiej kontroli eksportu dla produktów zaawansowanych technologicznie, a także więcej polityki zachęcającej do zaciśnięcia więzi między USA i Chinami. Tylko pytanie, proszę Państwa, kto na tym zaciśnieniu tych więzi będzie korzystał? Chiny czy USA? Prawda? Oto jest pytanie. Raport proponuje, proszę Państwa, również złagodzenie amerykańskiej kontroli eksportu na produkty zaawansowane technologicznie, co, jak możemy dzisiaj zauważyć, obejmuje takie rzeczy chociażby jak mikrochipy z 5G. Także członkowie delegacji studentów amerykańskich sponsorowanych nomen omen przez tą fundację CUSEF spotkali się z chińskimi urzędnikami, którzy są zatrudnieni w Fundacji Gatesa. Dziwne, prawda? Fundacja Gatesa zatrudnia chińskich urzędników. To jest następne pytanie. Jednak powiązania Gatesa z Zjednoczonym Frontem Komunistycznej Partii Chin sięgają, proszę Państwa, znacznie, znacznie głębiej. Otóż w roku 2012 Gates i były premier Wielkiej Brytanii Tony Blair przemawiali na forum zorganizowanym przez Chińskie Stowarzyszenie Przyjaznych Kontaktów Międzynarodowych, podczas którego Gates złożył gratulacje reżimowi komunistycznemu. Fundacja Polsko-Chińskiej Wymiany z kolei CAIF jest opisana przez rząd Stanów Zjednoczonych jako organizacja frontowa i pełni podwójną rolę. Z jednej strony zbierania danych wywiadowczych oraz prowadzenia kampanii propagandowych i zarządzania manipulacją społeczeństwa. Fundacja ta ma dodatkowe powiązania z Ministerstwem Bezpieczeństwa Państwowego, Spraw Obywatelskich i Spraw Zagranicznych. Jest platformą do rozmieszczania tajnych zbieraczy danych i wyjaśnia ten raport amerykańsko-chińskiej komisji do spraw, tak wyjaśnia ten amerykańsko-chiński raport do Komisji do Spraw Bezpieczeństwa i Przeglądu Gospodarczego. Proszę Państwa, oprócz tak zwanych zbieraczy informacji wywiadowczych za granicą, fundacja sponsoruje wyjazdy do Chin zagranicznych grup wojskowych i weteranów oraz także biznesmenów i byłych polityków, których zazwyczaj obejmują kontakty z wybranymi osobami z Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Tak podaje ten raport Amerykańsko-Chińskiej Komisji do Spraw Bezpieczeństwa i Przeglądu Gospodarczego. To takiej fundacji, proszę Państwa, Gates gratulował sukcesu i zachodzi pytanie, kim jest ten człowiek? Kim naprawdę jest Bill Gates? No ale teraz, proszę Państwa, najciekawsze. 2 marca komunistyczne Chiny zahakowały, z tego roku oczywiście, zhakowały serwery Microsoftu. Przejęły dane, proszę Państwa, 60 tysięcy klientów Microsoftu. 2 dni później Microsoft zareagował w bardzo, bardzo dziwny sposób. Nie zganił Chin za jej skandaliczne działania. Nie powiedział, że działają źle. Nie zrobił larum na cały świat, ale proszę Państwa, rozszerzył swoją współpracę z Chinami. Tak, Gates, firma Microsoft rozszerzyła swoją współpracę z Chinami. Usługa przetwarzania danych w chmurze, która się nazywa Azure, jest do dyspozycji Chin, jak mówią przedstawiciele Microsoft i mówią, że jest to w celu wzmocnienia, proszę Państwa, chińskich obywateli. Microsoft przyznał, że chińscy hakerzy wykorzystali luki w oprogramowaniu Exchange, umożliwiając zagranicznym podmiotom instalowanie złośliwego oprogramowania na serwerach. I że ten chiński wirus skutecznie otworzył prywatne maile. Tak, proszę Państwa, ten chiński wirus skutecznie otworzył prywatne maile. Osoby dotknięte tym chińskim wirusem to jest, proszę Państwa, między innymi Europejski Urząd Nadzoru Bankowego i inne znane osobistości. Tysiące, tysiące innych firm zostało również zhakowanych przez komunistyczny chiński reżim.
Mimo to, proszę Państwa, Microsoft idzie do przodu z ekspansją na komunistyczne Chiny, które, jak twierdzi ta sama firma, że Chiny mają jeden z najbardziej agresywnych, cenzurowanych i monitorowanych dostępów do internetu na świecie. Chiny to jest to państwo, które posiada system kontroli obywatelów, system punktów. Jak nasza inteligencja godna zaufania i neutralna platforma chmurowa umożliwia setkom tysięcy programistów, partnerów i klientów zarówno z Chin, jak i z całego świata osiągnąć więcej dzięki innowacjom technicznym i transformacji biznesowej. Tak z dumą ogłosił szef firmy Microsoft na region chiński. Proszę Państwa, nie jest tajemnicą, że Microsoft utrzymuje relacje z Chinami od dziesięcioleci, zlecając większość swoich programów, swoich prac badawczo-rozwojowych, tak zwanych B+R, reżimowi autorytarnemu w Chinach. Microsoft współpracuje również z Chińskim Uniwersytetem Wojskowym, który prowadzi badania nad sztuczną inteligencją. Reżim, proszę Państwa, Bidena namawia firmy takie jak Microsoft, aby jak najszybciej załatały swoje wrażliwe oprogramowanie, ponieważ hakerzy pozostają aktywnym zagrożeniem dla Big Techu. Azure odgrywa, proszę Państwa, tutaj kluczową rolę w rozszerzeniu globalnego stanu nadzoru nad nami, jakby kto się pytał. Ekspansja Azure w Chinach obejmuje budowę kilku nowych centrów danych znajdujących się w północnej części kraju. Zwiększy to, proszę Państwa, prędkość dla chińskich użytkowników usług w chmurze w tym całym regionie. 21Vianet to jest największy chiński dostawca internetu. Będzie, proszę Państwa, w tej chwili współpracował z platformą Azure. 21Vianet już prowadzi, proszę Państwa, interesy z innymi chińskimi firmami technologicznymi, takimi jak Alibaba czy Huawei, o których administracja Trumpa twierdziła, że działa jako kanał dla chińskiego szpiegostwa państwowego. Usługa przetwarzania danych przez Azure obejmuje oprogramowanie do rozpoznawania twarzy, funkcję, która jest atrakcyjna dla reżimów totalitarnych. Firma twierdzi, że program ma przeszukiwać repetytorium nawet, proszę Państwa, miliona ludzi. Władze chińskie na co dzień wykorzystują rozpoznawanie twarzy, program rozpoznawania twarzy do nadzorowania swoich obywateli. Pytanie za 100 punktów. Co nas czeka z połączenia Microsoftu z tamtymi chińskimi firmami? Microsoft obecnie utrzymuje partnerstwo, proszę Państwa, z około 17 tysiącami firm komunistycznych Chin. Pomimo, proszę Państwa, tej pandemii Microsoft gromadzi coraz większą liczbę partnerów biznesowych w całych Chinach. Największa baza badawczo-rozwojowa Microsoftu również znajduje się w komunistycznych Chinach i zatrudnia, proszę Państwa, około 30 tysięcy inżynierów i badaczy. Zespoły Microsoft Asia Pacific, R&D Group są rozproszone po całym regionie. Te kampusy zlokalizowane w parkach technologicznych, używane i uznawanych za centra innowacji, proszę Państwa, za centra innowacji są strategicznie rozmieszczone po to, aby wykorzystywać i przyczyniać się do szybkiej transformacji Chin i w gospodarkę innowacyjną. Tak twierdzi oczywiście Microsoft, a prawda oczywiście jest, to nie jest tak do końca prawda. W tym momencie przychodzi do głowy mi jedno powiedzenie. Złapał kozak Tatarzyna, a Tatarzyn za łeb trzyma. Jeśli Gates myśli, że swoimi oczkami jowialnego teścia i swoją kasą coś załatwi z Chińczykami, to jest naprawdę, naprawdę naiwny, naiwny facet. I teraz też ze Stanów, proszę Państwa, ale troszeczkę z innego podwórka. Obecny prezydent USA Joe Biden, jak widać z jego dziwnych poczynań, jest również w jakiś sposób powiązany z komunistycznymi Chinami. Jednym z pierwszych działań po tym, jak został zainstalowany w Białym Domu, było odwołanie dekretu wykonawczego podpisanego przez prezydenta Donalda Trumpa, który trzymał komunistyczne Chiny i inne wrogie zagraniczne podmioty z dala, z dala od amerykańskiej sieci energetycznej. Dokument, który podpisał Biden, nazywano zaleceniem wykonawczym w sprawie ochrony zdrowia publicznego i środowiska oraz przywrócenia nauki w celu przeciwdziałania kryzysowi klimatycznemu. Ładny tytuł, prawda? Tylko moje pytanie jest, co ma piernik do wiatraka? Co ma wspólnego udostępnienie strategicznych danych ze zdrowiem publicznym? I tak postępuje prezydent państwa, i który bez jednego wystrzału, bez jednego zaprzeczenia poddaje państwu i oddaje w całości strategiczny sektor państwa. Tak postępuje? Ale jak widać, proszę Państwa, ostatnio taka jest moda, może jakiś wirus panuje, który zaraża wszystkich prezydentów państw i teraz podejmują oni, delikatnie mówiąc, niezrównoważone decyzje, prawda? Biden, proszę Państwa, przekazał Chinom kontrolę nad amerykańską siecią energetyczną. Tą decyzją udowodnił, że jest, proszę Państwa, pod wpływem Komunistycznej Partii Chin. Dzięki Joe Bidenowi Pekin teraz ma bezpośredni dostęp do kluczowego elementu amerykańskiej infrastruktury bezpieczeństwa narodowego, a wszystko to pod pozorem walki z tym wszechobecnym bożkiem znanym jako zmiana klimatu, a także zdrowie publiczne, czy zdobywanie wiedzy, czy nauki. No ale dobrze. Pod rządami Trumpa chińska ingerencja, proszę Państwa, w amerykańską infrastrukturę była naprawdę bardzo mocno ograniczona. Trump aktywnie dążył do zakazania i zastąpienia i ustanowienia nowych kryteriów, na przykład dla sprzętu elektrycznego, masowego systemu zasilania pochodzącego z innych kanałów, co oznacza, że chiński sprzęt Z możliwymi ukrytymi tylnymi drzwiami nie był dozwolony w Stanach Zjednoczonych. A teraz dzięki Państwu, proszę Państwa, dzięki Bidenowi jest to możliwe. Zagraniczni przeciwnicy w coraz to większym stopniu wykorzystują luki, a także je tworzą nowe luki w systemie energetycznym w Stanach Zjednoczonych. Ten system wspiera, proszę Państwa, obronę, system energetyczny Stanów Zjednoczonych wspiera obronę narodową, wspiera niezbędne służby ratunkowe, wspiera infrastrukturę krytyczną, gospodarkę, a także i mieszkańców Stanów Zjednoczonych. Tak czytamy, proszę Państwa, w Executive Order Trumpa. Również mówi, że system masowej mocy jest celem tych, którzy chcą popełnić wrogie działania przeciwko Stanom Zjednoczonym, ich mieszkańcom, i raport mówi o cyberprzestępczości. I również, że udany atak na system energetyczny stanowiłby poważne zagrożenie dla gospodarki Stanów Zjednoczonych, zdrowia ludzkiego i bezpieczeństwa Stanów Zjednoczonych. Z kolei, proszę Państwa, Executive Order Bidena cofa tą dyrektywę Trumpa i innymi słowy los amerykańskiego BPS leży teraz w rękach ludzi z kręgu Bidena, którzy prawdopodobnie działają w interesie komunistycznych Chin, a nie w interesie Stanów Zjednoczonych. To wszystko zaczyna mieć sens, biorąc pod uwagę, że Hunter, syn Joe Bidena, przelał miliony, miliony dolarów do China General Nuclear Power Corp, państwowej firmy energetycznej Chin, która to z kolei została uznana za winną kradzieży amerykańskiej technologii jądrowej dla Komunistycznej Partii Chin. Pytanie kolejne jest, kim jest Hunter Biden? Biden, poważnie chory człowiek, który w tej chwili pełni funkcję prezydenta USA, zarządza krajem tak, jak chcą tego wielkie firmy farmaceutyczne, duże firmy technologiczne, wielkie banki i komunistyczne Chiny. Napisała tak Natalie Winters w The National Pulse. Zachodzi tutaj pytanie, czy w czyich rękach są losy Stanów Zjednoczonych, a jako że do tej pory Stany Zjednoczone są hegemonem światowym, zachodzi drugie pytanie, w czyich rękach są losy innych państw, a również w tym i Polski.
Także odpowiedź każdy z Państwa musi udzielić sobie sam. A ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam na następne spotkanie. Dziękuję.